Proszę Państwa, w tym momencie znajdujemy się przy południowej fasadzie Pałacu na Wyspie, natomiast dokładnie za moimi plecami znajduje się portyk kolumnowy, który powstał tutaj w 1784 roku. Portyk powstał poprzez dodanie dwóch bocznych segmentów do pierwotnej barokowej fasady Łazienki Lubomirskiego. Natomiast przestrzeń wolna między segmentami została wypełniona czterema kolumnami. Wspomniane przeze mnie cztery kolumny w porządku korynckim tworzą swego rodzaju portyk wgłębny, czyli jakby przedsionek prowadzący do samego wnętrza pałacu. Porządek koryncki w architekturze charakteryzuje się przede wszystkim kształtem głowic kolumn, które swoim wyglądem przypominają, naśladują liście akantu. Wspomniany już wcześniej przeze mnie portyk kolumnowy udekorowany jest dużą ilością sztukaterii, inaczej mówiąc ozdób wykonanych w gipsie. Omawianie znaczeń dekoracji portyku kolumnowego zaczniemy od sufitu. Pierwszym elementem, który od razu widzimy w środkowej części sufitu, jest monogram królewski, złocony monogram królewski składający się z liter S, A, R, znaczących Stanislaus Augustus Rex, czyli z łaciny tłumacząc Stanisław August Król. Nieco poniżej sufitu, a nad górnym oknem widzimy orła, orła wzbijającego się w powietrze. Jest to symbol korony Królestwa Polskiego, jak i oczywiście osoby króla będącej głową tego państwa.